Poznaliśmy grupy Nitto ATP Finals, które odbędą się w Turynie. W turnieju wieńczącym sezon zabraknie obrońcy tytułu, Novaka Djokovicia, ale nie oznacza to, że już w pierwszym etapie rywalizacji nie będzie hitów. W stawce jest dwóch byłych mistrzów tej imprezy, a także dwóch graczy, którzy zdominowali tegoroczne wielkie szlemy. Do grupy Ilie Nastase trafili Jannik Sinner, Daniił Miedwiediew, Taylor Fritz i Alex de Minaur. Naturalnie Włoch i lider światowego rankingu jest faworytem lokalnej publiczności, ale to Rosjanin jest jedynym byłym mistrzem Nitto ATP Finals z tego grona. Dalszy ciąg materiału pod wideo. W grupie Johna Newcombea rywalizować będą Carlos Alcaraz, Aleksander Zverev, Casper Ruud i Andriej Rublev. Z tego grona jedynie Niemiec w przeszłości triumfował w tym turnieju. Kilka dni temu wygrał on ostatni Masters 1000 w roku w Paryżu i wskoczył na fotel wicelidera rankingu ATP. Rozlosowano również fazę grupową rywalizacji deblowej w Turynie. W grupie Boba Bryana znaleźli się Arevalo slash Pavić, Bolelli slash Vavassori, Bopanna slash Ebden i Krawiec slash Puetz. Z kolei w grupie Mikea Bryana zagrają Granollers slash Zeballos, Koolhof slash Mektic, Purcell slash Thompson i Heliovaara slash Patten. Tytułu zdobytego przed rokiem miał bronić Novak Djokovic, ale z powodu problemów zdrowotnych Serb wycofał się z rywalizacji. W Turynie w czasie Nitto ATP Finals zadebiutuje Alex de Minaur,